Brock Lesnar, bestia wcielona. Człowiek, który podbił świat U F C i W W E, zostając najmłodszym mistrzem w historii tej federacji. Za blaskiem chwały kryje się jednak mroczna prawda. Kontrowersje, uzależnienia, doping i skandale, które ujawniły jego ciemną stronę. Witajcie w odcinku Ciemna strona Brocka Lesnara. Brock Edward Lesnar urodził się dwunastego lipca tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego siódmego roku w Webster w stanie Południowa Dakota. Dorastał na farmie, gdzie ciężka praca fizyczna kształtowała jego ciało i osobowość. Już jako nastolatek wyróżniał się w sporcie. W szkole średniej był mistrzem stanu w zapasach amatorskich, a w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym szóstym roku dołączył do Uniwersytetu Minnesoty, gdzie kontynuował karierę zapaśniczą. Pod okiem trenera Jay Robinsona zdobył mistrzostwo N C A A w wadze ciężkiej w dwutysięcznym roku, pokonując wszystkich rywali z imponującą dominacją. Lesnar był znany z intensywnego, czasem agresywnego stylu treningu, a jego zachowanie budziło kontrowersje wśród kolegów z drużyny. Pojawiały się również pierwsze zgrzyty. Jeden z kolegów Lesnara, Shelton Benjamin, dobrze nam również znany z W W E, wspomniał w latach późniejszych, że Brock był jak bestia nie do zatrzymania, czasem aż przerażający. To właśnie tam zaczęły się pierwsze prawdziwe kontrowersje. Lesnar szybko stał się gwiazdą O W W, ale jego zachowanie poza ringiem budziło naprawdę spore obawy. W jednym z incydentów opisanych przez wrestlerów z tamtego okresu, Brock rzekomo zaatakował innego zawodnika podczas treningu. Sytuacja okazała się na tyle niebezpieczna, że doszło do interwencji trenerów. Jim Cornette, ówczesny szef O W W, przyznał w wywiadach, że Lesnar był trudny do opanowania i miał problem z kontrolą gniewu. Mimo to jego talent był niepodważalny. W O W W zdobył tytuły tag team z Sheltonem Benjaminem, a jego fizyczna dominacja przyciągała naprawdę dużą uwagę Vince'a McMahona. Te wczesne epizody zapoczątkowały to, co nadeszło później. Debiut w głównym rosterze World Wrestling Entertainment w marcu dwa tysiące drugiego roku był spektakularny. Lesnar, zarządzany wtedy przez Paula Heymana, szybko stał się The Next Big Thing. Pokonał takich gigantów jak The Rock czy Hulk Hogan i w sierpniu dwa tysiące drugiego roku w wieku zaledwie dwudziestu pięciu lat został najmłodszym mistrzem W W E w historii. Tytuł odebrał z rąk samego The Rocka, ówczesnej niepodważalnie największej gwiazdy federacji. Wszystko miało miejsce na SummerSlam, jednak za sukces musiał sporo zapłacić.
Jeszcze przed tym wydarzeniem, bo w maju dwa tysiące drugiego roku doszło do niesławnego Plane Ride from Hell, lotu czarterowego W W E z Wielkiej Brytanii do U S A po trasie europejskiej. Na pokładzie samolotu po spożyciu alkoholu Lesnar wdał się w bójkę z Curtem Hennigiem, znanym również jako mister Perfect. Walka była na tyle intensywna, że wrestlerzy obawiali się, iż uszkodzili samolot. Drzwi awaryjne zostały naruszone, a Hennig został zwolniony wkrótce po całym tym incydencie. Lesnar co prawda uniknął poważnych konsekwencji, ale to wydarzenie stało się symbolem chaosu w W W E w tamtejszych latach. Ric Flair i inni świadkowie opisali to jako najgorszy lot w historii wrestlingu, a Brock był w centrum zamieszania. Kolejne lata w W W E to pasmo sukcesów, ale też i kolejnych skandali. W dwa tysiące trzecim roku Lesnar wygrał Royal Rumble i zmierzył się z Kurtem Anglem na WrestleMania dziewiętnaście, gdzie wykonał słynny Shooting Star Press, który prawie zakończył jego karierę. Źle wylądował i doznał wstrząsu mózgu. Mimo to jednak kontynuował swoją dominację. Na Survivor Series dwa tysiące trzy W W E Champion Brock Lesnar spotkał się z Goldbergiem po tym, jak powiedział, że nikt go nie może pokonać. Rywalizacja pogłębiła się na Royal Rumble dwa tysiące cztery, gdzie Lesnar spowodował eliminację Goldberga z Royal Rumble meczu. Goldberg pojawił się na SmackDown No Way Out, gdzie jako fan zainterweniował w walkę Lesnara z Eddie Guerrero, powodując jego przegraną oraz utratę tytułu. Lesnar zażądał walki z Goldbergiem na WrestleMania dwudziestej, gdzie Stone Cold Steve Austin był sędzią specjalnym. Fani dokładnie wiedzieli, że będzie to ostatnia walka zarówno Lesnara, jak i Goldberga w federacji W W E, przez co wygwizdywali i negatywnie reagowali na ich obu podczas starcia. Lesnar przegrał pojedynek, a po walce obaj otrzymali Stone Cold Stunnera od Stone Colda Steve'a Austina. Przed odejściem doszło jednak do jeszcze jednego incydentu. Terri Runnels, była żona Goldusta, oskarżyła Lesnara o niestosowne zachowanie. W dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku podczas wywiadu dla Dark Side of Ring ujawniła ona, że w dwa tysiące czwartym roku Brock rzekomo obnażył się przed nią w szatni, co uznała za formę molestowania seksualnego. Lesnar nigdy nie skomentował tego publicznie, a brak komentarza w tej sprawie odbił się bardzo mocno na jego reputacji wśród społeczności wrestlingu. Pierwsza era Brocka w W W E, czyli rok dwa tysiące dwa dwa tysiące cztery, gdzie już wtedy Lesnar przyznał w autobiografii Death Clutch, że spożywał butelkę wódki codziennie oraz setki pigułek Vicodin miesięcznie, czyli preparatu przeciwbólowego, żeby poradzić sobie z bólem po zbotczowanym Shooting Star Press na WrestleMania dziewiętnastej. Mentalnie wyczerpany Lesnar przyznał również, że nie pamięta całych tych dwóch lat.
Po odejściu z W W E w dwa tysiące czwartym roku Brock Lesnar szukał nowych wyzwań. W dwa tysiące piątym roku podpisał kontrakt z New Japan Pro Wrestling, największą japońską federacją wrestlingu. ósmego października tego samego roku na gali Tukon Shozun New Chapter w Tokio zadebiutował w wielkim stylu, wygrywając w Triple Threat meczu i zdobywając I W G P Heavyweight Championship. Tym samym stał się trzecim Amerykaninem w historii, który zdobył to mistrzostwo po Hulku Hoganie i Vaderze. Lesnar bronił tego tytułu trzykrotnie, między innymi przeciwko Shinsuke Nakamurze na Tukon Shidu Chapter jeden w styczniu dwa tysiące szóstego roku. Jego brutalny styl, F pięć i dominująca siła dały mu przydomek The Next Beast wśród japońskich fanów. W lipcu dwa tysiące szóstego roku New Japan Pro Wrestling odebrało mu tytuł z powodów problemów wizowych i niesubordynacji, jak też poinformowano fanów, choć źródła podają, że Lesnar miał konflikt z promotorem Simonem Inokim o jego wizję i postać oraz finanse. Po odejściu z New Japan Pro Wrestling Brock przeniósł się do nowo powstałego I G F, Inoki Genome Federation, czyli Federacji Sztuk Walki założonej przez Antonio Inokiego. W czerwcu dwa tysiące siódmego roku pokonał Kurta Angle'a w walce o alternatywny pas I W G P. Po walce Lesnar został oskarżony o kradzież tego też pasa, który zatrzymał po odejściu z New Japan Pro Wrestling. Doprowadziło to do poważnych prawnych sporów z federacją i ostatecznie pas zwrócono w dwa tysiące ósmym roku. Kilka miesięcy po burzliwym odejściu z W W E oraz krótkiej przygodzie w Japonii, Brock Lesnar postawił wszystko na jedną kartę. Wkroczył do świata mieszanych sztuk walki, dołączając do U F C. Zadebiutował drugiego lutego dwa tysiące ósmego roku na gali U F C osiemdziesiąt jeden i zmierzył się wtedy z Frankiem Mirem. Choć walkę przegrał przez poddanie w pierwszej rundzie, jego siła i charyzma przyciągnęły tłumy. Już w swojej czwartej profesjonalnej walce piętnastego listopada dwa tysiące ósmego roku na U F C dziewięćdziesiąt jeden Lesnar pokonał legendę M M A Randy'ego Couture'a. Zdobył tym samym tytuł mistrza U F C w wadze ciężkiej. Stał się jednym z najszybciej koronowanych mistrzów w historii organizacji. Lesnar obronił tytuł dwukrotnie, na U F C sto w dwa tysiące dziewiątym roku, gdzie znokautował Franka Mira w rewanżu, oraz na gali U F C sto szesnaście w dwa tysiące dziesiątym roku, gdzie poddał Shane'a Carwina mimo ciężkiego knockdownu w pierwszej rundzie. Jednak przyszedł też czas na utratę tego tytułu. W październiku dwa tysiące dziesiątego roku na gali U F C sto dwadzieścia jeden przegrał przez T K O z niepokonanym w tamtym czasie Cainem Velasquezem, z którym, co ciekawe, w późniejszych latach spotkał się jeszcze w ringu W W E. Jego walki generowały naprawdę rekordowe liczby oglądalności pay-per-view. Dla przykładu U F C sto osiągnęło próg milion sześćset sprzedaży, jednak zdrowie i kontrowersje zatrzymały jego karierę.
W dwa tysiące dziewiątym i w dwa tysiące jedenastym roku Lesnar walczył z zapaleniem uchyłków, poważnym zapaleniem jelit, które wymagało operacji i usunięcia części jelita. Ostatnią walką, jaką Brock stoczył w swojej pierwszej przygodzie z U F C, była walka z Alistairem Overeemem. Przegrał ją poprzez ground and pound. Brock do W W E powrócił w dwa tysiące dwunastym roku, czyli po ponad ośmiu latach, i zawalczył wtedy z Johnem Ceną, z którym też przegrał podczas gali Extreme Rules dwa tysiące dwunastego. Nie zatrzymało to jednak Lesnara, który szybko stał się part-timerem z lukratywnym kontraktem. Najważniejszy moment w dotychczasowej karierze wrestlingowej Lesnara miał jednak dopiero nadejść. W styczniu dwa tysiące czternastego roku Brock uzyskał prawo do walki na WrestleMania trzydzieści. Na jednym z epizodów Raw dwudziestego czwartego lutego dwa tysiące czternastego roku The Undertaker pojawił się po raz pierwszy od dziesięciu miesięcy po wcześniejszym ataku The Shield, odpowiadając na wyzwanie Lesnara o walkę na WrestleMania trzydzieści. Deadman wszedł do walki jako zdecydowany faworyt, w końcu panował jego legendarny streak. Jednak Lesnar po wykonaniu trzech F pięć odliczył go, kończąc tym samym legendarną serię zwycięstw Umarlaka. Cały pojedynek trwał dwadzieścia pięć minut i dwanaście sekund. Również cały świat wrestlingu i nie tylko. Jako pierwszy i jedyny na tamten moment w historii pokonał Undertakera na WrestleMania i zakończył legendarną serię zwycięstw Deadmana na największej gali w W W E. Gdy emocje już opadły, menadżer Brocka Paul Heyman porównywał tą reakcję tłumu do zwycięstwa Iwana Koloffa nad Bruno Sammartino z tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego pierwszego roku. Po wygranej Lesnara Heyman jako jego adwokat zaczął również używać wygranej do promocji swojej osoby, mówiąc o sobie, że to on stoi za tą jedną osobą, która zakończyła legendarną serię. Mimo tak dobrych i historycznych wyników, plotki na temat Brocka nie ustawały, wręcz przeciwnie, nabierały one na sile, co dopiero później odbiło się na jego wizerunku i wiarygodności. Największa burza w U F C nadeszła jednak w dwa tysiące szesnastym roku. Lesnar wrócił do oktagonu na U F C dwieście, pokonując Marka Hunta. Po walce ogłoszono jednak, że testy antydopingowe wykazały obecność klomifenu, substancji zakazanej, która zwiększała produkcję testosteronu. Lesnar został zawieszony na rok i ukarany grzywną. Hunt pozwał U F C i Lesnara, twierdząc, że walka była nieuczciwa. To wydarzenie podważyło wiarygodność Brocka jako czystego atlety już na zawsze, zwłaszcza że plotki o używaniu sterydów krążyły wokół niego od lat w W W E. W wywiadach Dana White, czyli szef U F C, przyznał, że Lesnar był jednym z najbardziej testowanych fighterów. Pozytywny test pozostawił plamę na jego rekordzie i wizerunku aż do dzisiaj.
Po całym incydencie z U F C Brock powrócił do W W E, zaliczając między innymi wspomniane wcześniej wystąpienie z Cainem Velasquezem na Crown Jewel dwa tysiące dziewiętnaście, zdobywając także mistrzostwo W W E czy Universal, walcząc z Romanem Reignsem i Johnem Ceną, a także odbywając rywalizację z Bobbym Lashleyem. Wygrywał również Royal Rumble match, na WrestleMania trzydziestej dziewiątej pokonał Omosa i odbył swoją ostatnią trzywalkową rywalizację z Codym Rhodesem. I właśnie w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku, po ostatniej walce z Codym Rhodesem i porażce na SummerSlam, Lesnar zniknął z W W E na dwa lata. Powód? Jego nazwisko pojawiło się w pozwie Janelle Grant przeciwko Vince'owi McMahonowi w styczniu dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Grant oskarżyła McMahona o sex trafficking i molestowanie, a Lesnar był wymieniony jako były mistrz U F C, któremu McMahon rzekomo oferował usługi seksualne Grant w zamian za nowy kontrakt. Lesnar wymieniony w dokumencie był aż czterdzieści cztery razy, co doprowadziło do jego usunięcia z planów W W E, tym samym też został usunięty z Royal Rumble dwa tysiące dwudziestego czwartego oraz z gier dwa K. Daniel Cormier w dwa tysiące dwudziestym piątym roku ujawnił, że Lesnar był na liście zakazanych osób w T K O, czyli spółki macierzystej W W E, która, jak wszyscy wiemy, obecnie rządzi całą federacją. Mimo tego wszystkiego w sierpniu dwa tysiące dwudziestego piątego roku Lesnar w bardzo kontrowersyjny sposób powrócił na gali SummerSlam. Zaatakował przegranego w walce o tytuł W W E Johna Cena, a reakcja fanów była mieszana. Co prawda na arenie wszyscy eksplodowali, lecz internet zawrzał. Wielu protestowało przeciwko jego obecności w świetle oskarżeń, a inni skakali z radości przez następne dni. Triple H, szef kreatywny W W E, pochwalił Lesnara, ale backstage'owe doniesienia mówiły o napięciach. Dave Meltzer z Wrestling Observer Newsletter ujawnił, że Lesnar nigdy nie był zawieszony i otrzymywał pełne wynagrodzenie, czyli około dziesięć milionów dolarów rocznie, nawet w okresie jego absencji, a to podsyciło debaty o podwójnych standardach w W W E. Warto również wspomnieć, że w życiu codziennym Brock nie miał łatwo. W dwa tysiące trzecim roku zaczął spotykać się z Riną Grigg, znaną jako Sable, która była wówczas żoną innego wrestlera, Marka Mero. Ich romans doprowadził do rozwodu Sable, a para pobrała się w dwa tysiące szóstym roku. Mają obecnie dwoje synów, a Lesnar również ma dwoje dzieci z poprzedniego związku. Sable, czyli obecna żona Lesnara, jak i również kontrowersyjna postać w W W E, bo z oskarżeniami o molestowanie przez Lunę Vachon uzupełnia obraz pary, która unika publiczności.
Dziś w wieku czterdziestu ośmiu lat Lesnar powrócił do W W E, zaatakował Johna Cenę, odbył z nim pojedynek podczas gali WrestlePalooza i wciąż pozostaje jedną wielką enigmą. Jego dziedzictwo to mieszanka osiągnięć, wielokrotny mistrz W W E, U F C i N C A A i mroku, oskarżenia o molestowanie, doping, agresję i powiązania z Vince'em McMahonem. Czy The Beast kiedykolwiek odpowie na te zarzuty? Prawdopodobnie nie. Lesnar unika mediów, skupia się na życiu prywatnym i robi robotę w ringu W W E, jaka do niego należy, czyli po prostu dominuje od lat. Jednak ciemna strona jego kariery przypomina, że w świecie wrestlingu sukces często idzie z licznymi sporami, dylematami oraz rozbieżności opinii na jego temat. A wy co sądzicie o Brocku Lesnarze? Czy chcielibyście zobaczyć go jeszcze być może z mistrzostwem W W E, czy może jednak wolelibyście, aby więcej w ringu największej federacji wrestlingowej na świecie się nie pojawił?